Na tej prezentacji pokażę, w jaki sposób stworzyć sobie konto poczty elektronicznej, zwane również kontem e-mailowym. Na dzień dzisiejszy całe mnóstwo serwisów oferuje utworzenie u nich konta pocztowego. Większość z tych usług jest darmowych. Ja utworzę konto na Gmailu. Gmail jest to poczta Google. W tym celu w przeglądarce internetowej klikam w pasku adresu i wpisuję adres www.gmail.com. Jak już wspomniałem, Gmail jest to poczta, która należy do Google. I aby utworzyć tutaj konto pocztowe, należy wskazać i kliknąć raz lewym przyciskiem myszy w przycisk Utwórz konto. Musimy tutaj wypełnić formularz rejestracyjny. Wpisujemy swoje imię i nazwisko. Ja na przykład tutaj na razie zmyślę, ale Państwo wpisują swoje dane, ponieważ jeśli w przyszłości będziemy wysyłać maile, to one będą ładnie podpisane naszym imieniem i nazwiskiem. Ja tu wpiszę na przykład Jan Kowalski. Pożądany login. Login jest to inaczej nazwa użytkownika w sieci Gmail. Nazwa użytkownika musi być jedyna i niepowtarzalna, czyli jeśli ktoś już użył danej nazwy w serwisie, to my już jej niestety nie użyjemy. No i na przykład tutaj mamy przykłady. Nazwa użytkownika to może być jakiś pseudonim, to może być coś związane z imieniem i nazwiskiem albo czymś zupełnie innym. I tutaj mamy przykłady J. Kowalski i sprawdzamy oczywiście dostępność, czy nikt przypadkiem już wcześniej nie zajął tego loginu, czyli tej nazwy użytkownika. I tu mamy informację, że jest niedostępna. Ja spróbuję wpisać coś innego. Imię, kropka, nazwisko. Sprawdzamy. Też jest zajęta. No to wpiszemy na przykład J. Kowalski 1301, niech to będzie data, dzień, miesiąc urodzenia. Sprawdź dostępność. J. Kowalski 1301 jest dostępny. Kolejną czynnością będzie wprowadzenie hasła i ponownie wpisanie tego hasła, więc klikam tutaj w to pierwsze pole i wymyślamy hasło, które będzie się składało z przynajmniej 8 znaków. I wymyślamy hasło. Klikamy w drugim polu i powtarzamy to hasło.
Tutaj mamy siłę hasła. Może ta opcja być zaznaczona, czyli opcja zapamiętaj mnie. Tą opcję też możemy zostawić włączoną. Ustaw Google jako moją domyślną stronę główną, czyli jako stronę startową. To możemy również tutaj zostawić. Tutaj mamy pytanie pomocnicze. Pytanie pomocnicze przydaje się w przypadku, gdy kiedyś zapomnimy hasła albo coś się stanie z hasłem. Wtedy możemy napisać własne pytanie albo wybrać któryś z gotowych i odpowiedź, na którą my będziemy znać. I możemy wpisać swój numer telefonu na przykład. Końcowy etap zakładania konta, końcowy etap w tym formularzu to jest wpisz znaki widoczne na poniższym obrazku, czyli klikamy w tym polu i wpisujemy, przepisujemy litery z obrazka. Przyjrzyjmy się temu formularzowi jeszcze raz. Wszystko zostało wypełnione. Słowa z obrazka zostały przepisane i nie pozostaje nic innego, jak kliknąć przycisk Akceptuję, stwórz moje konto. Jeśli poprawnie wypełniliśmy wszystkie dane w formularzu, konto na Gmailu zostanie założone i będziemy mogli z niego korzystać.